Cześć. Tym razem przyszedł czas na plastiki. E, tak. Widać, w jakim są stanie. Tutaj jeszcze śrubkę muszę odkręcić. Tak, to. E, lampa do umycia. E, gdzieś jakieś ryski, to wypełnimy to. Wypełnię to szpachlą do, mm, do plastików i tak dalej. Yy, tak, yy, najpierw yy, umyję to, zobaczę, jak to będzie po umyciu wyglądało, jak, jak będą yy, jak, ryski i tak dalej, no nie? Yy, tak, yy, wypełnię te ryski, znaczy tak, przeszlifuję to najpierw sześćset papierem, zrównam te pierwsze niedoskonałości, że tak powiem. Wypełnię yy, to yy, później gdzieś tam, jeśli będę miał takie, tutaj na pewno jest wyjechane, uzupełnię to szpachlą właśnie do tworzyw sztucznych. Później znowu wodny papierek sześćset, wygładzenie. No i podkład, znaczy grunt do tworzyw sztucznych yy, i później dopiero lakier na to. Tak sobie to wymyśliłem. Mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj będzie podobnie, to tylko do umycia i, i tam sześćset najpierw, yy, później tutaj to chyba nawet szpachli bardzo nie będzie co dawać na, na narzędziówce. Gorzej będzie z boczkami, tak? Hmm, tutaj, no, jak widać, jakieś pęknięcia mam. Yy, po umyciu yy, wyszlifuję sobie tutaj rowki małe, nieduże. Yy, uzupełnię to, yy, uzupełnię to żywicą epoksydową z włóknem szklanym. Później szpachla i polerka, znaczy polerka, nie polerka. Do, docieranie, tak, dotarcie tego. Spróbuję to wygładzić na jedną powierzchnię, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tu też pęknięcie. Tutaj był chyba ten zaczep taki długi. Hmm, nie wiem, jak kupiłem, to już w takim stanie było. Teraz się zastanawiam, czy przypadkiem nie zrównać tej powierzchni i ewentualnie później dorobić jakiś uchwyt. Dobra. Tutaj, tutaj będzie troszkę mniej, aczkolwiek tu też jest jakieś coś tam wypalone, wyłupane.
Aczkolwiek ten boczek jest w lepszym stanie. E, a propos jeszcze emblematu. Podgrzeję to sobie opalarką, tak sobie to wymyśliłem. I powinno to mi odejść. Podważając, zobaczę. Może mi się uda go y, zreanimować. Jeśli tak, to będzie fajnie. Jeśli nie, to będziemy szukać nowego. Tak samo tyczy się sprawa boczków. O, tutaj też jakieś ciosanie było. Nie wiem dlaczego. Jeszcze y, po umyciu postaram się to przymierzyć do ramy i tak dalej. Zobaczę, jak to będzie pasowało. Być może ktoś coś miał na celu. Nie wiem, czy to było wyłupane, czy to było oderwane i gdzieś się komuś, komuś to połamało, czy było zdjęte i... No dobra, nieważne. Okej, dobra, spotykamy się y, tutaj już po wyczyszczeniu tego, po umyciu. Zobaczę, jak to będzie wyglądało i będziemy dalej pracować nad tym. Ok, zacząłem od boczków. Jak widać, nie wygląda to na razie zachęcająco. No. Także yy, troszkę z grubej mi tu wyszło. No dobra, spróbuję. One były najgorsze. Spróbuję to tak, tu dotnę po linii, bo tu był taki jakiś uchwyt, ale nie mam w tej chwili boczka na wzór. Ale mam nadzieję, że mała strata, bo jeden kolega, Sebastian, obiecał mi taki boczek cały, więc być może niepotrzebnie to robię, ale zrobię go. Tak myślę, że go zrobię. Więc co teraz, od czego zacznę? Zacznę tak, tutaj miałem też tylko takie małe przetarcie. Dojadę to najpierw papierem zwykłym ściernym. Wyrównam powierzchnię, tak jak jest zalecane, osiemdziesiąt sto dwadzieścia. Z grubsza oczywiście, a później pójdzie papier wodny sześćset, szpachelka, papier wodny sześćset, podkład, grunt pod, do tworzyw elastycznych i grunt do tworzyw elastycznych i, i no i później znowu zmatowimy to papierkiem i lakierek. Zobaczę, jak to wyjdzie. Na razie, no mówię, widać, jak widzicie sami, nie, nie wygląda to szczególnie pięknie. Jeszcze gdzieś mi tam pociekło. I stara y, taka może rada z doświadczenia mojego. Gdzieś tam kiedyś widziałem, jak to się robi. Y, psz, ale no, uważam, że wyszło to mi niezbyt, y, niezbyt ładnie. No. Widziałem, jeden gość robił to dużo lepiej. Pozdrawiam.
Ale myślę, że da się to wyprowadzić. Taka rada na przyszłość dla, dla innych może. Starajcie się odmierzyć ilość utwardzacza. Ja za pierwszym razem tutaj musiałem to później wszystko ścierać. Niestety dałem, pierdyknąłem się, odliczyłem sobie, nie chciałem wszystkiej żywicy zużywać i odliczyłem sobie złe proporcje, nie doschło, to się lepiło, więc, więc taka, taka trochę mała uwaga. Druga uwaga, róbcie to w rękawiczkach. Nie wiem, lateksowe może nie, ale, ale nitrylowe na pewno, bo w kontakcie ze skórą nie jest to przyjemne. Ja to robiłem w rękawiczkach, ale gdzieś tam, gdzieś tam mi się dotknęło. No dobra, mniejsza z tym. Jak to mówią, B H P przede wszystkim. Dobra. Po dotarciu tego z grubsza pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda, później wszystkie etapy. Nie będę pokazywał, robił jakichś tam timelapsów czy coś, bo zbyt długi chyba materiał by wyszedł, a chciałem wszystko zrobić za jednym rzutem. Czyli najpierw te boczki, a później już szpachlowanie i tak dalej, lampa i narzędziówka i za jednym rzutem, żeby to, to wszystko, że tak powiem, zagruntować, pomalować. Dobra, wracam jak zrobię resztę. Dobra, tak to wygląda po papierze osiemdziesiątce. Jeszcze gdzie niegdzie są jakieś yy, zadry, bałem się, że będzie to gorzej wyglądało. No i yy, zaraz to przetrę jeszcze zmywaczem, zobaczymy jak to wygląda dokładniej. Trochę szmatka brudna, ale dobra. Jeszcze nieraz będzie wycierane. Ok. Dobra. Tu oczywiście to się wyrówna, szlifiereczko zetnę. Tak samo tutaj. Odrysuję sobie linię po starym obrysie i to odetnę. A mam nadzieję, że będę miał ten boczek nowy. Znaczy nowy, cały. Ale jak już się bawimy, to zacząłem, to już skończę. Nie będę oczekiwał w, No, nie będę w trakcie przerywał, więc dowiedziałem się o tym boczku później, a właściwie dzisiaj, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie robię te. Dobra, przetrę to sto dwudziestką jeszcze, może jeszcze troszkę osiemdziesiątką polecę i mm, zeszlifuję i wracam. Dobra, jestem z powrotem. Mm, tak to wyszło po wyszlifowaniu. Są jeszcze rysy. E, tak, co my mamy tutaj? Tutaj już jak widać obciąłem. E, przeleciałem to wcześniej papierkiem osiemdziesiątką, później sto dwudziestką, miałem jeszcze sto pięćdziesiątkę, to i sto pięćdziesiątką wyrównałem. Dobra, teraz tak, jak widać pyli się to, to włókno szklane. Polecam dłuższy rękaw założyć jakiś do, do prac z tym związanych. Wczoraj wieczorem robiłem to w krótkim rękawku. Jak się to wetrze w skórę, to niezbyt przyjemne uczucie, uwierzcie mi. Także jak przecieracie to, no to naprawdę to chyba, że ktoś lubi takie, takie hardkory, to, to polecam. <laughs> Dobra. Tak, teraz wezmę to wszystko, wszystkie plastiki właśnie prze, przeczeszemy tym sześćset papierkiem już wodnym. Później nałożę w te większe rysy szpachlówkę do tworzyw sztucznych, znowu papierek, no i grunt. I przy gruncie pewnie wszystko wyjdzie, jakieś tam nierówności, bo w tej chwili to jakieś tam załamania światła i tego nie widać. Wydaje się, że jest gładkie pod palcami, ale zawsze tak jest, że wychodzi, wychodzi po nałożeniu podkładu, nie? Dobra, także ja sobie to wszystko y, zanurzę w tą kąpiel, że tak powiem, y, papierkową sześćsetkę i wracam. Dobra, tak to wygląda po mm, przepłoszeniu sześćsetką na mokro. Y, teraz tak, szpachelka. Co mogę jeszcze powiedzieć? Wszystko sobie mniej więcej przepłoszyłem, ale po wyschnięciu widać jeszcze nie wszędzie jest matowe, a według mnie musi być matowe do podkładu, więc po szpachli, jak będę szpachelkę wyrównywał też sześćsetką, to jeszcze gdzieś tam się doleci te błyszczące miejsca, nie? No tutaj jest na przykład taki mijak, że tak powiem.
Nie wiem, tak mi mówiono, że należy to zmatowić, aby lepiej podkład przylegał, tak? Wszedł, związał się z, z, związał się z materiałem, więc yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Yy, niech to doschnie, jeszcze troszkę poczekam, wyniosę to na zewnątrz i, i nałożę yy, szpachlę i później wam resztę pokażę. Dobra, tak wygląda już po szpachlowaniu, bez, bez docierania jeszcze. Trochę może za dużo tej szpachli, <laughs> ale będzie to szlifować. Dosyć szybko zastyga, więc trzeba się śpieszyć i to też tak chciałem wszystko na raz, ale dlatego tak grubiej. Ale dobra, mam, myślę, że to się zeszlifuje i nie będzie, nie będzie problemu. Teraz do, do, dorównać powierzchnię. Dobra. Zrównam to matowie i nie będę już chyba pokazywał, po podkładzie dopiero wam pokażę, jak to wyszło. Dobra, jednak mówię, pokażę. Chwila po dotarciu, tak powiem, znaczy chwila, długa chwila. Trochę za dużo szpachli nawaliłem w te, w te dołki, ale wydaje mi się, że będzie ok. Tak jak mówiłem wcześniej, prysnę to podkładem i będzie dopiero wszystko widać. Także mm, umyję to jeszcze, mm, znaczy umyję, źle powiedziałem, yy, odtłuszczę to jeszcze wszystko, pomaluję podkładem i dopiero wam pokażę już następną, następny etap. Dobra. Dobra, witam znowu. Yy, tak, miałem pokazać yy, po gruncie, jak to będzie wyglądało, ale szczerze nie było co, bo ten grunt okazał się gruntem bezbarwnym. Nawet nie wiedziałem, myślałem, że będzie miał może biały kolor czy coś. No i byłem zmuszony, że jest sobota po południu. Byłem zmuszony, użyłem też takiego lakieru, nie? Czarny połysk. Gdzie efekt jest taki sobie moim zdaniem. No, tutaj to moje niedoskonałości wychodzą. Hmm, zaraz zobaczę, czy to widać. O.
Gdzieś ubytki jeszcze szpachli, można było to dotrzeć bardziej. Druga rzecz, gdzieś tam kiedyś jak miałem styczność z lakierowaniem, to jeśli grunt był w kolorze, to tak myślałem, że tutaj tak będzie. To da radę, to wtedy uwypuklają się różne takie niedoskonałości, niedotarcia na szpachli szczególnie. I wtedy sobie można to dotrzeć, nie? Tutaj no po tym gruncie wydawało się, że wszystko jest ok. No dopóki nie położyłem lakieru. No ale tak liczyłem się z tym, że może wyjść to niedokładnie. Druga rzecz, postanowiłem przeciągnąć to jeszcze lakierem bezbarwnym. Niestety pff, skończył mi się, więc pff, to chyba jeszcze poprawię, bo efekt jest lepszy niż niby ten lakier był czarny połysk, ale, ale, ale taki był w mat wpadający, więc wydaje mi się, jakby to pociągnął, pociągnąć lakierem bezbarwnym, to będzie dużo lepszy efekt. Może nie będzie widać tych niedoskonałości. Dobra, dzięki za obejrzenie. Dzisiaj taki, taki trochę inny odcinek. Cześć.